Yo, siemanko wszystkim, to ja, Mister Panda i dzisiaj jesteśmy na jednym serwerze, co ja bardzo kocham i będziemy, to jest jedna serwer gildii po pierwsze, a po drugie jestem na jednej wyspie, co tepnął jeden VIP i ten, co się nazywa Optimistic, i niby mnie tu tepnął i niby będziemy tutaj, wykopię teraz tą górę, to będą małe serie i mam diaksowe Q, sorry, że nie nagrywałem wcześniej, ale te EQ mi dał Optimistic też i niby właśnie podziękujcie mi, że niby dał mi to i właśnie go nie ma na tym serwerze, szkoda. Nagrywam. I będziemy, wykopiemy tą tutaj górę. I się nazwał swoją gildię Guy. Tan, tan, tan. I nie, to będą małe serie. To będą małe odcinki z tej serii, ale znowu sorka, że niby ten. Czasami mi będzie iść wolno, bo będę miał już za dużo rzeczy. I kopiemy jak mam 80 FPS-ów, cały czas mi idą do góry. Mam 90, 100, a teraz na dół mi poszły. Mam 30, 50. Teraz mam 2 tylko, ale nie obchodzi. Nie mam lagów, mam Windows 8, co wcześniej miałem Windows 7. I niby mnie to dziwi. Miałem 7 i jeden kolega mojego taty i mamy zrobił, że to Windows 8, a więc to jest magik lub super mega ten haker czy coś, nie wiem, ale to super. Dziękuję ci właśnie też, a więc tutaj będzie kopać. Już też tutaj wykopałem. Mój kolega ma tego VIP-a, a więc mi pożyczył, a więc mi dał jego kit VIP, co może to robić co chyba nie wiem ile. I na początku możecie zacząć ze Kit Tools, co wam daje skórzane EQ, daje wam kamienne rzeczy i też wam daje jedną linkę, co tutaj niby, patrzcie jak dobrze niby robię jeden temat z innym, że to będzie super ta seria. A i po pierwsze pokażę wam spawna, co jest super ładny.
Już zobaczycie, jakie super rzeczy tutaj są. Na przykład tutaj już te ci ludzie tutaj mają. Ten wiatr ten miał wcześniej diaksowe Q, ale jeden zombie go zabił. Nie wiem jak. I jak widać, jest super ładny. Tutaj ten spawn, tutaj na dole jest ten end, tam prosto. Skręcić po prawej jest... A co pokażę? Ale dobrze tematy robimy, jak jestem trochę chory. Tutaj mamy enchanting na 30, tutaj end, a tutaj mamy nether. O Jezu, jakie lagi, no. Chcę wam przeprosić super za lagi, ale to jest to, co ma. I tam na górze możecie widzieć taki jakby ten, linię różową. O, teraz wam pokażę. Mam, piszę level 17. Co to jest, powie gdzie teraz Adam. Tak nazywam się Adam. Nie no. I nie ten. To jest poziom, jak zawiciacie, no to daję wam. I tutaj to jest moje super pro rzeczy. Co tutaj jest? To mam wszystko. O jadcie, co to było? Właśnie chcę... To jest niby coś takie, co ten gościu to miał. Zostaw mnie! What the fuck? Nie, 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 zostaw mnie! To jest coś, co mnie odpycha. Właśnie ten na mnie to próbuje. Ale troll. I niby ten, szybko wam pokażę tymczasem, co nie robi. Ale troll. I to mają takie dziwne aspekty. Na przykład ten ma, żeby mnie wyrzucał niby gdzie chce i nawet teraz mnie wkurwia. Więc cześć do YouTube. What the? Ale troluję. No tutaj często wychodzą takie niby rzeczy od mobów. Tutaj mnie zostawi, tutaj nie może mi tego robić. Tylko nie ma chyba tu ender chestów. Ja wyłapuję posiadających takich itemów jak... O! Ten co widzicie teraz, ten super VIP. O, ten Mary Ninja XXX. Nigdy nie tepajcie go, bo was zabije. Powiedzcie, czemu Mister Panda, no bo niby ten ma takie EQ, co niby po prostu zabija wszystkich. Zabija wszystkich. Mnie zabił, straciłem moje diaks EQ, ale szczęście, że są dobrzy ludzie i... Nie!
A, okej. Okay. Się, co ja? Tutaj macie... Ogar się! Ogar się napiszę. No i jak widzicie, tutaj takie moby z mobów wyrzuca ją wam... Nie, nie mam na puszę chyba. Pytasz się mi... I tutaj wyrzuca... Co to ma być wróżka?
O, wróżka, jak fajnie, no.
I tutaj <laughs> często wychodzą z tych... Ze mobów takie fajne ity, co pisze unalizę. Co jak wejdziecie na spawna i pójdziecie tutaj, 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 tutaj i naklikacie prawym przyciskiem o tak na niego, ja teraz nie mam nic, wszystko dam do Ender Chestu. Okej, już. Mnie zostawił. I nie, jak mu dacie, da wam takie dziwne rzeczy. Ja właśnie nie mam nic przy sobie z takich, bo będzie to wkurzać. A więc ten serwer to będzie tylko, żeby pokazywać, a więc będzie super. I też tutaj jest kilka warpów. No, warpewen, co często nie ma. War tłumacz, co nie wiem o co kapuje. Biblioteka. Że jesteś w YouTube. Honadu. <laughs> Chce mnie zrzucić, no. O nie! Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. On mnie chce rzucić na pewno do tamtego. Szybko pójdziemy na home. Home. Szybko, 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 no kurna. Zostaw mnie. Wczoraj mnie zabiłeś z moimi it. Wczoraj mnie zabił, no właśnie. To była jednak... Ja miałem diamentowe kół, zabił mnie i akurat się resetują itemy. No no. It's my pumping! Wróżka pietruszka, ja chcę pietruchę. Szybko. Chciałem pokazać też warp spawner.
Co jestem pierwszy chyba ze serwa, co to ma. Co to jest jeden taki spawner. Co tutaj po prostu muszę bić zombie. Co to jest zombiaków? Znalazłem to w mineshafcie, tu mam claima, że nikt mnie nie zabił. I tutaj zostawiłem, miałem zombiaka z diakseku, co mi zniknął, bo zapomniałem mu dać sync taga i nie pójdzie szybko na moją gildię. Jak będziecie widzieć ten filmik i chcecie do gildii, powiedzcie mi to w komentarzach. I jak wam się spodobał ten filmik, dajcie lajka, opublikujcie, dajcie do... Aj, świecie. Dajcie do ulubionych, subskrybujcie, komentujcie. Jak chcecie do gildii, skomentujcie mi to, ja będę niby na tym serwie prawie zawsze. Czemu Mister Panda, czemu mówisz prawie zawsze? Bo mam jeden